Siema, siema, z tej strony BadMateo. Dzisiaj nagrywam odcinek z Age of Tanks, jak widzicie nazwę. No i tutaj trzeba respić jakieś kamienny ten. Na razie mamy chyba epokę kamienia. Będziemy tutaj walczyć z tymi tymi, nie wiem, czy to jest ciekawe, czy nie. Jeszcze zobaczymy. Nie grałem w to nigdy. Widziałem u jakiegoś twórcy, że to nagra, to zobaczyłem, może nagram. No i nagrywamy teraz to dzisiaj. I próbujemy przejść jak najdalej po prostu. Tutaj się respi na te mięsko, tak jakby. No i będzie trzeba tego mięska jak najwięcej uzbierać. I jak najdalej przejść. O, tutaj już mają jakiegoś łucznika. To nie ma sensu. No, to już jest dead. Jesteśmy dead, panowie. No, trzydzieści H P ma nasz ten. O, jeszcze zrespili jakiegoś rudego. Chyba jakiś Sigma to jest, ten rudy. Dobra. Oj, co ja kliknąłem? Nie, nie chcę za reklamę. Dobra, okej, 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 już wiem, wiem, wiem. Sobie to za chwilę wszystko zobaczę. Tutaj mamy i zdrowie. No to w sumie jak przyjdę, to od razu nam zabiją to zdrowie, więc nie ma sensu. To będzie trzeba kupić, to jest najważniejsze chyba. A tutaj co mamy? Odblokowuje się na osi czasu. A, bo to są jeszcze jakieś osie, tak? Tak, epoka kamienia, tak dobrze mówiłem. A tu jest ewolucja jeszcze jakaś. Ewolucja. Era rolnictwa, no to fajna era. Nie było tak w historii, ale okej. O, oni teraz respią tak jak my. Dobra, jednak nie. Po prostu spamy ten przycisk. Nie ma co. Albo poczekajmy, zrespimy nagle tak, z, nie wiem, z dziewięciu. Potrzebujemy dwadzieścia siedem mięska. To może nie, sześciu. Ale nie, bo to wtedy osiemnaście, a nie wiem, czy przeżyjemy. Dobra, załóżmy, że stawiam ich pięć, będzie git. Ale, ale armia przyszła. Ale ich bije. No nie, no ale oni mają jakiegoś lepszego łucznika, no. To jest nie fair, oni mają rudego jeszcze. W teamie. To jest jakaś C G M K F N. Nie wiem, czy moich pięciu go pokona. Dobra, ale wolk, wa, wojna, o nie, lag. A bo mam włączonego Robloxa jeszcze przy okazji, no tak, zapomniałem. Bo mi się tam awczy. Jeżeli chcecie odcinek z Robloxa, to powiedzcie, ja nagram coś. Tylko co ja mogę nagrać? Mam siedemdziesiąt milionów gemów, mam jednego huge'a i w sumie to tyle. A nie, sorry, osiemdziesiąt. Mogę się pochwalić. Dobra, nazbierajmy jeszcze raz sto pięćdziesiąt, bo ja chcę tylko sto pięćdziesiąt. Mogę zginąć, tylko chcę sto pięćdziesiąt. Albo dobra, zagrajmy normalnie. Stawimy za chwilę tutaj z, nie wiem, z sześć tych, tych małych gówniaków i będzie po sprawie. Wszystko będzie git.
Nie, ale nie da się tutaj chyba stawić więcej niż... Chociaż czekaj. Dobra, stawiam, będzie ich sześć. Trzech. Tutaj na luzie, na luzie. No, bij tego, bij tego. Bij tych, co mają najwięcej H P, to będzie git. No i teraz Rudy, no Rudy wszystko zepsuł zabawę, Rudy zepsuł zabawę, nie, dobra. Rudego to trzeba bić, jak zawsze mówili. Dobra, respimy ich siedmiu. Chyba siedmiu. A ośmiu. Dziewięciu. No nie, no dwóch rudych. A ich tam jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem smoczków. Nie no, oni mają mojego tego słabego na one shota, no. To nie ma jak, zebrano mamy znowu tyle samo. Dobra, ja nie będę oglądać tutaj reklam. O, kupimy sobie teraz tego śmiecia. I wydajmy to wszystko. I lecimy dalej. Teraz musimy... Ja mam pomysł, jak to zrobić. Patrzcie. Chwila. Ten pięć, tak? Dobra, to trzeba dobrze wyliczyć. Raz, dwa, trzy i jeden. Patrzcie. Ale będzie teraz dobrze, patrz, bo oni idą na tego, a ja rzucam od razu. Widzicie, jaki mam mózg? Dobra. Ich trochę wali. Dobra, jednego zabił. Dwóch zabił, nice. I dobry jest. Dobra, to patera. I pyk. Dwóch stawiłem. Jeszcze jednego stawię, jak będę mógł, oczywiście. Dobra, więcej nie stawiam. Na razie czekam, aż mięso mi się załaduje, ale tutaj widzę już, że jest coraz lepiej. Już mamy sto monet ponad. Dobra, ich zabiją już. Ci ich zabiją moich. Dobra, a teraz patrzcie. Chwila. Dobra. Dobra, dwóch łuczników i chyba z pięciu tamtych. Oni nawet nie wyszli, już ich biją. O kurde, ciężko będzie, ciężko będzie. No nie, no łucznicy jeszcze. Ej, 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 zginę. Dobra, nie zginąłem, nie zginąłem. O, dobra, zginąłem. Dobra, stawiam tych, nie ma co. Musimy jakoś ich pokonać. Dawajcie, dawajcie. Nie no, nie, dobra, nie ma szans. Ale dobra, trzysta monet mamy prawie. Możemy sobie teraz... Yy, o, tego będę miał za czterysta. Dobra, to jeżeli... Tak, tak, tak. I jeszcze jedno, teraz zrobię raczej na to. Bo teraz szybko mi się... O, jakąś za reklamę mam coś. Fajne, fajne. Teraz rzucę jednego, bo on pokona tego, zanim on dojdzie do niego. I tego też pokona. Zanim on dojdzie w ogóle do tego, więc git. Jeden rozwali tutaj kilku. Może nawet tych rozwali, chociaż nie, tych chyba nie. Chociaż może? Nie, prawie, prawie, było dobrze. I teraz resztę tych. Mamy chyba ich z czterech. Tak, czterech.
Oni nie mają szans teraz. O, Rudy nawet nie będzie miał szans z nami. Chłopie, Rudy to jest teraz u nas jakiś mały pyrtek. Dobra, tych też rozwalimy. Czterech łuczników. Pyk, pyk, bum! Nice. Teraz wojna łuczników, dobra, tutaj zginiemy już niestety, ale... Ale było dobrze, na serio było dobrze. Dobra, wstawię tych i resztę tych. Pięciu teraz wstawiłem i tych trochę. O kurde, ale wojna. Ale się biją. Ale się klepią. Dobra, nice. Brawo panowie, brawo. O to chodziło. Trzeba im zniszczyć psychikę. Tych też rozwalimy teraz. Stawiam tych. Tych już będę ładować. Przycisk cały czas spamić. I jakoś ich rozwalimy. Nie, nie rozwalimy ich. Dobra, nie, rozwalimy, rozwalimy. Na luzie, na luzie, na luzie. Proszę, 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 proszę. Nice, nice. Teraz stawiam kolejnego tego. Dobiegnie do nich. Jest dobrze, jest bardzo dobrze. Rozwalamy ich. Pięknie, pięknie, walczy ich. Dobrze. Ty, przejdę to! Ej, no serio, ja to przejdę. Ej, nigdy tak daleko jeszcze nie byłem. Wygram? Ale tak po prostu? Tak na S? Ja mam czterdzieści tego, dobra. Walę to. Ty, no na serio, zabiję ich. Ty, no ale teraz to będę miał problemy, bo oni mają już nową tą. Dobra, no. Dobra, ale mam przynajmniej tego wodza. Mięso stawiaj mi. A to za dwa koła, dobra, to teraz stawiam, yy, zbieramy na tamto drugie. Ja chcę stawić tego. On jest takim C G M-ką F N. Pewnie. Teraz stawmy raz tego i raz tego na razie. Na jednego shota mam mojego. No prawie na jednego, ale i tak, co jest? Tutaj pewnie zginę z tymi moimi rudymi. A nie, dobra, jednak nie. Nie, jeszcze nie. Ty, no ale tutaj to nie ma jak w ogóle zarobić, to się nie da. Ej, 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 zginę. Ej, dawaj rudego. Rudy musi pomóc. Nie no, tu nie ma szans. Stawiaj mi tych. Oni są najlepsi. No i już zginąłem. Ale dobra, zrobiłem jakiegoś questa, czekaj chwila. Stawię questa. Dobra, mamy jakieś te. Ciekawe, co mogę do to wziąć. To są jakieś... O, jakieś nowe update'y tutaj w ogóle są. To jest jakaś dobra gierka. Aha, tutaj bitwa, dobra. Tutaj, o, tutaj coś mamy. To mogę robić jakieś questy? Jezu, przeczytałem afera. Eee, oj, nie to. A nie, dobra, chyba lepiej teraz. Ewolucja, tutaj coś mamy. A nie, tego nie chcę. A tutaj, tutaj i tak nic nie zrobimy. Musimy na tą ewolucję zbierać, ale ja nie chcę, żeby oni się tym... O! Dobra, nawet nie wiedziałam, że tak się da. A to teraz sobie zarobimy więcej przynajmniej. Patrz, bo wystarczy, że stawię tego jednego i będę spamić tych. Już przejdę tą grę prawie.
On woli ich na jednego shota. Czasami dostaje może raz. Dobra, tym razem dostał trzy razy, ale i tak. Jeden taki wódz i pięciu łuczników i oni nie mają co zrobić. Już, już ich bijemy. Klepiemy ich. Klepiemy ich. Po prostu. O nie, rudy. Ale dobra, na luzie, na luzie, na luzie. Walić go. Dobrze. Oj, pięciu ich się zrespiło, ale i tak damy radę. Zanim oni doszli, w ogóle nam nic nie zadali. O, teraz będzie śmiesznie. Bo my im bijemy bazę, a oni nas biją. Dobra, dwieście, mamy dwieście. I teraz patrzcie to. Pół. I stawiamy tych łuczników. Dawaj, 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 bomba, bomba. Ale wojna, ale wojna. Tych rudych to jeszcze nikt świat, w świecie tyle nie widział. Dobra, przyjdziemy sobie, zrobimy nową tą epokę. Epokę drewna teraz jest jakaś epoka... Nie, rolnictwa, sorry. Rolnictwa chyba tam była. O Boże, ale my ich walimy. Dziurę. O, wyzwij maczuga. Musimy tych maczugistów. Ale maczuga to jest on? Czy on? To jest maczuga, dobra. Czyli musimy jak zawsze zacząć. Ty, a może z nimi przy- spróbujemy przejść tą grę. Tymi, bo oni tak się szybko ładują. No patrz. Już jedenaście ich zrobiłem. dwunastu, trzynastu. Szybko się ładują, a i tak niszczymy im tą bazę. Jak oni wszyscy dojdą do nich, to my zniszczymy ich. O, wezwij maczuga. Wezwij łowca jaskiń. To jest łowca jaskiń? Ale chwila, bo ja chcę przejść tę grę. O nie, nie, nie! Ej, czemu tamten bije na im bazę, a nie pomaga moim? Damy radę z nimi, damy radę. A może to jest łowca? Chyba to jest łowca. Nie, no nie ma szans. Chwila, może jak zrespię ich z, piętna- z pięciu. Dobra, stawiam ich. Da radę, da radę, da... Nie, dobra, nie da rady. Nie da rady, nie da rady. <laughs> Żartowałem. Nimi się chyba na razie nie da jeszcze przejść gierki. Niestety. Są za słabi. Musiałabym mi się mięsko ładować trzy na sekundę chyba. Dobra, mamy tysiąc trzysta, to jeszcze trochę. Teraz musimy tych chyba zrespić, tak? Czy nie? Tak, tych. Dobra, to stawię ich po prostu dużo. Będę ich respić. I oni i tak nie dojdą do mojego. Oni dostają trzy szoty i są dead.
<laughs> To jest za łatwe. Patrz. Pyk, pyk, pyk. Ich nie ma. Oj, tutaj pierwsze obrażenia nam zadadzą, a i tak nie farcie. Dobra, zrobimy questa, bo tam coś się da za gemy kupić. Zobaczymy za chwilę, co się da tam za gemy kupić. O, nawet ten nam nic nie zrobi. Ich jest tyle. O, oni też nam nic nie zrobią. Przecież oni są leszcze. Dobra, nice. O nie, łucznicy są w bazie, a my nie możemy ich bić i po prostu umierają. Oj, oj. A nie, to i tak im nic nie dało. Już sobie zrespili. Oj. Oj, oj, oj. Na luzie. Czyli tymi już się da pokonać całą tą grę. Można ich rozwalić. Kurde, jeszcze trochę. Dobra, to weźmy tutaj może. Już zaróbmy. Te ostatnie pieniądze. Myślę, że tak już zarobimy. Dawaj, zabijesz go. Dawaj, dawaj. Dobra, zabił. No tutaj już ciężej jest. Na pewno. O, tutaj już zginę teraz. No, tutaj już nie ma ra- nie da rady, nie da rady. Jeszcze łucznicy u nich przyszli. Dobra, przynajmniej szybciej nas zabiją, bo mamy pięćset coinów tak szybko? Jakim cudem? Tak szybko zarobiłem sześćset aż. No ale dobra, to dla, lepiej dla nas. Ewolucja. Klikamy, ewolucja i mamy... A, z pięćdziesięciu tysięcy przed naszą erą do dziesięciu tysięcy przed naszą erą. Gdy mamucie swetry z wełny były kwestią przetrwania, a nie mody. Około dziesięć tysięcy, trzy tysiące przed naszą erą. Okej, czyli siedem tysięcy trwała ta. A ja chcę zobaczyć, ile będzie trwała ta, więc musimy w następnym odcinku albo w tym jeszcze spróbować do nich pójść. To jest fajna gierka, mi się podoba. I jeszcze, a, jeszcze musimy zarobić. A, wezwij widelce, to jednak mam. Pokonaj wroga. siedemnaście. A czemu ja gram na jakichś bambików? Nie. Ja chcę na tych... A nie, bo my musimy od nowa chyba teraz. Znowu. Tak, od nowa musimy. No aha. To nowo jest. Dobra, no to tutaj na luzie zabijemy siedemnaście ich. Nawet nie ma co... Nie ma co się starać. Stawię jednego i on za wszystkich zabija. A przecież ma ich na szota jednego. No tak. Gdybym miał dwóch takich, to oni by już zeszli. Na szota. Tylko zada mi raz. Tutaj dwa razy mi zada. A nawet nie, chyba raz. I my już ich bijemy. My już, my już ich zabijamy po prostu.
Już pięćdziesiąt obrażeń. O, kto jest lepszy, ten czy ten? Chcę zobaczyć. Dwóch takich czy dwóch takich moich? Ewidentnie moich, ale stawili się jeszcze tacy. Nie no, ci są dużo lepsi niż na przykład tych trzech. O, a z tamtymi to już potrzeba trochę więcej tych tych trzeba zrespić. Wtedy będzie coraz ciężej. My nawet nie przejdziemy chyba tego. Ty, ej, bo my tego nie przejdziemy! No serio. Muszę Rudego zabić, ale jak ja mam teraz zabić Rudego? Nie no, oni nam biją w bazę, nie no to oszustwo. Ale dobra, przynajmniej mamy ten. Dawaj mi to. I idziemy coś tutaj ten. O, jakaś pizza. I co to robi? Wszystkie jednostki zdrowia. Aha. A, ale mi to założyło? Tak, założyło mi chyba. Dobra, no to git. Kupimy to, bo to się tylko opłaca. No i teraz myślę, że już damy radę <laughs> wygrać z nimi. Poczekam sobie, aż oni będą respić. Ja tutaj zrespię ich nagle z, nie wiem, pięciu. A to potrzebuję dwadzieścia pięć, oni już tutaj są. Nie, to może czterech ich zrespię. Nice. Nie mają szans teraz z nami. Dobra, jeżeli ich tyle stawiłem, to myślę, że potem stawię ich z, nie wiem, pięciu, sześciu, siedmiu, ośmiu, dziewięciu. Zobaczymy. Chyba że już po prostu przejdziemy tą grę. <laughs> Tak też może być. Produkuj jedzenie, to w ogóle jest takie łatwe. Oj. Nie no, za mało ich jest, żeśmy przegrali. To akurat było jak dla mnie za łatwe. Powinniśmy... Powinno to dłużej potrwać. Trochę nudno było. <laughs> Dobra, mamy osiemdziesiąt cztery na sekundę. Czyli w sumie jeden na sekundę. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie no, nawet nie. Lepiej. Dobra, oni już stawili dwóch, my możemy pięciu. Stawiamy ich. Dobra. Sześciu versus pięciu. Kto wygra? Bo my stawiliśmy sześciu, a oni stawili już pięć, sześciu też. Moi są lepsi jakoś. O dziwo. O kurde, staruch. Jakiś stary przyszedł i nas rozwali. Dobra, spróbujemy tutaj przynajmniej powalczyć trochę, powalczyć musimy. Dobra. Z tym starym to nie mamy szans. My potrzebujemy z pięćdziesięciu, żeby go zabić. Chociaż dwa szoty zdam prawie radę. No nie ma szans, nie ma szans. Tutaj już jest koniec. Trzeba obrać inną taktykę. I wiem nawet jaką.
Dobra, patrzcie. Jeżeli oni stawiają jednego, to ja stawiam jednego. Jeżeli oni stawiają dwóch, to ja stawiam tego. Jeżeli oni stawiają trzech, to ja stawiam tylu. A nie, to powinno być inaczej. Dobra, nieważne, nieważne. Jeżeli oni stawili czterech, to ja stawiam raz. Raz, dwa. Ten się liczy jako dwóch, a ten się liczy jako jeden. Bo w sumie raz, dwa. Dobra, a teraz patrzcie. Raz, dwa, trzy. I raz, dwa. Dobra, niszczymy ich teraz. Albo oni nas. Kurde, no znowu. Więcej was matka nie miała. No nie, dobra, jesteśmy dead. Trzeba obrać inną taktykę. Albo najpierw przynajmniej ulepszyć sobie coś. Jest git. Możemy nawet to zdrowie, ale się nie opłaca. Mamy jeszcze jakieś trzy tikety, ale nie wiem, co one robią. Tutaj mamy jeden na dziesięć i mamy ten, możemy sobie wziąć. I co to jest? Pewnie jakaś walka. Wszystkie jednostki obrażeń pięć, tam sześć coś było. Dobra, no to ostatni raz próbuję. Ostatni raz. Jeżeli się nie uda, to trudno. Ten pokona go, bo on ma zwiększone obrażenia. Dobrze. Zadasz raz, a jednak nie, bo jesteś botem. Tutaj stawię dwóch, oni go pokonają. I teraz po prostu armia szczurków, dawajcie moi koledzy. Proszę was, zabijecie ich na luzie. Na luzie arbuzie. Dacie radę. Dobra, to oni przegrają, ale zostawiam im dwóch. Trzech jednak, sorki, pomyliłem się. Tak najlepiej. Naprawdę trzech starców? No nie, zaczęli bić tamtego. Ej, oszukaństwo. Powinni tam od tamtego zacząć. Nie, to już nic nie mogę zrobić. tysiąc czterysta, dobra. trzy tysiące dwieście, tak? Dobra, próbujemy jeszcze raz. Ostatni raz, widzowie, próbujemy. Albo przedostatni. Chciałem jeszcze tamtego tego zdobyć. Może po prostu rzucę tego. On powinien dać radę, rzucę dwóch takich. Będzie git. Tak, jest dobrze. O to chodziło. Dawajcie, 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 dawajcie. Jeszcze raz. Dobrze. I oni go, ich ledwo pokonają.
Z nimi przegrają. A jednak nie. <laughs> Zwrot akcji. Tutaj dwóch i jeden. Sobie zrobię tak. Ten go chwilę zajmie, a oni już go biją. Oni go zabiją. No nie zabiliście go! Wy jesteście takie boty. <laughs> Muszę teraz tamtych stawiać. Tak strasznie dużo tutaj. Dobrze. Dawajcie. tysiąc pięćset hajsu już mamy. Do niego potrzeba trzy tysiące dwieście. O nie. Muszę teraz tych stawiać. Proszę, zabijcie ich. Zabijcie ich. Nie no proszę, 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 proszę. Jest, dziękuję. Nie, dobra, już koniec. Ale dwa tysiące hajsu i tak jest dobrze. O, wychodzimy, wychodzimy. Nie, dobra. Dwóch, trzech, z trzech startów zrobili. Nie, to już nie było szans. Jeszcze raz. Musimy teraz tylko tysiąc zarobić. Będzie git. Da się radę. Dwóch stawię. Wy sobie dacie radę, wy jesteście sigiemki. Dobrze. Bardzo dobrze. Tutaj będzie ciężko, ale dacie radę jakoś. I co on robi? Aha, bo on zginął. Dacie radę, zanim on do was podejdzie. O to chodziło, panowie! Dawajcie, ja stawiam teraz czterech tych. Oni pójdą za was. Przy, znaczy przed was. Teraz będzie wielka wojna. Dobrze. Muszę kolejnych tych respić, bo oni już są potrzebni. I żeby... Dobrze, żeby tych bili, żeby tych słabszych bili, dobrze. Dobra, jeszcze kilku muszę stawić. Kilku, kilku, kilku. O, tutaj jeszcze damy radę, tutaj jeszcze damy radę. Mamy dwa koła, mamy dwa koła. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Dobra, tutaj będzie ciężej trochę, ale tutaj dużo zrobimy. Na tych. Trzy tysiące zrobiłem. Nie, dobra, już jest świetnie jak dla mnie. Jest już po prostu super. Nawet ich zabijemy. Po prostu trzeba wstawić teraz dużo. Dobra, teraz coś staram. Oni więcej biją. I szybciej chyba. Chociaż nie wiem. Dobra, ale że jeszcze jedną bazę przejdziemy w jednym odcinku, to jest naprawdę super. Bardzo dobrze.
Dobra, mamy sześć koła, możemy stawić tego. I będziemy walczyć dalej. Ej. Co? To nie ma... Aha. To nieźle. <laughs> Dobra. Jedzenie. I ile będzie potrzeba na kolejny ten? Na ewolucję. szesnaście tysięcy, widzowie. Widzimy się w następnym odcineczku i spróbujemy po prostu za, zarobić na to, zarobić na to, ale będzie ciężko. Nie powiem, że będzie łatwo, będzie po prostu ciężko. Era Spartan. A gdzie zobaczyć tę era? Jak, jak u nich wygląda era? Era, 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 e, kranika, e, e, no. A ciekawe, co robią te tikety, bo chciałabym się dowiedzieć. Chyba tam w trakcie gry mogę sobie coś zrobić. Ju. Tutaj są jeszcze jakieś te, ale dobra, dziękuję za oglądanie i elo!